Niebo w klasztorze. Często klasztory, zwłaszcza te o ścisłej regule i kontemplacyjnym charakterze, nazywano przedsionkami nieba, a życie mnichów tam żyjących określano mianem białego męczeństwa. Męczennik zarówno w języku greckim, jak i łacińskim oznacza świadka. Tego, który w obronie swej wiary i jej wartości gotów jest poświęcić swoje własne życie. Dlatego pierwszymi świętymi, których tak usankcjonował i tak nazwał Kościół, byli męczennicy. Ci, którzy byli gotowi cierpieć dla Chrystusa. Rozpoczynając od pierwszego męczennika, świętego Szczepana. W późniejszych czasach, już po edykcie mediolańskim na terenach, gdzie chrześcijan już nie prześladowano, zrodziła się idea dobrowolnego męczeństwa poprzez ascezę najpierw anachoretów, a potem mnichów, rozciągniętą na całe ich życie, aby w ten sposób dać świadectwo swojej niezłomnej wierze. Hebdowscy Norbertanie byli właśnie takimi białymi męczennikami, którzy przez dobrowolne wyrzeczenia, umartwienie ciała, ćwiczenie siły ducha i obligatoryjne milczenie świadczyli o niezłomności swej wiary oraz o poświęceniu dla Chrystusa. Cały program Dnia Hebdowskiego Opactwa oraz wszechotaczająca to miejsce transcendentalna cisza sprzyjała nie tylko stopniowemu wspinaniu się po szczeblach doskonałości duchowej, ale i kontemplacji nieba, do której wszyscy zakonnicy podążali we wspólnocie. Od Niedzieli Palmowej 10 kwietnia 2022 roku aż do końca stycznia bieżącego roku, a więc przez blisko rok czasu w galerii na Krużgankach dawnego opactwa Premonstratensów w Hebdowie mogliśmy podziwiać cykl rysunków i obrazów Jana Biczysko poświęconych tematyce zaczerpniętej z boskiej komedii Dantego Alighieri.
W trzech odsłonach, poprzedzonych za każdym razem wernisażami, kontemplowaliśmy ich piękno i rozważaliśmy zawartą w nich myśl zarówno Dantego, jak i w pewien sposób twórcy tych ilustracji. Dziś już dobiega końca ta jedna z największych wystaw w dwunastoletniej działalności pijarskiego Centrum Wiara i Kultura i najważniejszych wystaw. To ostatni moment, kiedy przechodząc poszczególnymi skrzydłami krużganków możemy jak Dante wędrować przez kolejne kręgi piekła, czyśćca i nieba. Setki razy odbywałem taką wędrówkę. I za każdym razem odkrywałem coraz więcej z głębin przesłania dantejskiej wizji. I myślę sobie, że to nie tylko zasługa genialnych rysunków Jana Biczysko, ale i magii miejsca, w którym one zostały wystawione. Zwłaszcza ilustracje dwóch ostatnich ksiąg Dantego, poświęconych czyśćcu i niebu, doskonale się wpisują w dziedzictwo i atmosferę tego miejsca tworzoną przez Norbertanów przez blisko 900 lat. Przecież życie pokutne, nakazane w przepisach hebdowskiego klasztoru, dobrowolne umartwienia, to świadome oczyszczanie siebie i świata z brudu grzechu i przygotowywanie się do tego, aby stać się godnym mieszkańcem nieba, którego przedsmak niekiedy oglądali poszczególni zakonnicy w swoich kontemplacyjnych wizjach. Do pojmowania życia zakonnego jako drogi do Boga w klasztorze skłaniało dosłownie wszystko, nawet architektura i dekoracja wnętrza, a nie tylko przepisy i programy dnia. Nie bez przyczyny wschodnia część krużganków, ta niezwykle nasłoneczniona, zwłaszcza o zachodzie słońca, a zachód słońca w dawnej symbolice miał przypominać nie tylko mnichom o końcówce ich życia i zbliżającej się nieuchronnie śmierci, to ta część krużganków opactwa ma sklepienie pomalowane lazurem błękitnym ze złotymi gwiazdami, którymi są święci świecący nam przykładem na firmamencie nieba.
Na końcu tego ciągu krużganka znajdują się drzwi, które bezpośrednio prowadzą do prezbiterium kościoła, które w trójdzielnej przestrzeni wnętrza hebdowskiej świątyni symbolizuje wspólnotę Kościoła triumfującego, czyli miejsce przebywania świętych w niebie. W apsydzie prezbiterium umieszczony został ołtarz, którego przesłanie zainspirowane zostało apokaliptyczną wizją świętego Jana opisującym tron Boga i niewiastę z dzieciątkiem, który pokonał starodawnego węża i jedynie godzien jest otworzyć księgę życia. Dlatego na tabernakulum został umieszczony baranek siedzący na tej księdze życia, z zapieczętowanymi siedmioma pieczęciami, które jeśli zostaną złamane, a księga otwarta, nastąpi kolejny akt boskiego stworzenia. Jak o tym pięknie pisze ta ostatnia z ksiąg prorockich Biblii. Stare stworzenie zostanie zastąpione nowym niebem i nową ziemią. To biblijne wyrażenie niebo i ziemia oznacza nie tylko naszą planetę, ale cały wszechświat. Objawienie świętego Jana na Patmos odnosi się do czasów ostatecznych. Boska komedia Dantego, chociaż opowiada o zaświatach, odnosi się do tego, co jest teraz, a właściwie nawiązuje do czasów, które dobiegły Wielkiego Piątku 1300 roku, kiedy Dante zagubił się w ciemnym lesie gdzieś koło Rawenny i rozpoczął swoją wędrówkę w zaświaty. Dlatego postacie mitologiczne i historyczne, które spotyka w piekle i w czyśćcu, to jedynie te, które żyły w starożytności i w średniowieczu. Podobnie rzecz ma się ze świętymi, których Dante spotyka w niebie. Ostatnia księga Dantego w oryginalnym tekście nosi nazwę Paradiso, co my tłumaczymy słowem raj. Jednak nasz język w tym słowie nie ma tyle skojarzeń, co włoskie słowo wywodzące się z łaciny paradisus, będące połączeniem dwóch innych wyrażeń ze słowa para, czyli przygotować, i disus, odsuniętych, odrzuconych czy wydzielonych. Słowem tym zarówno w grece, jak i w łacinie określano również ogród, ale nie zwykły ogród, ale wspaniały park, miejsce szczęśliwości, coś w rodzaju Arkadii.
Kiedy odwołamy się do poematu, do trzeciej księgi Dantego, to ona opisuje nie tyle ogród Eden, nazywany po polsku rajskim ogrodem, bo ten znalazł się na zakończeniu drugiej księgi, na samym szczycie góry Czyśćcowej, ale właściwie opisuje to, co w naszym polskim języku bardziej oznaczamy terminem niebo, czyli miejsce przebywania tych, którzy zostali już oczyszczeni, lub tych, którzy po swoim wspaniałym życiu lub z powodu męczeństwa, nieważne czy białego, czy krwawego, nie musieli przechodzić przez ból czyśćca, lecz dostąpili tego zaszczytu, aby tam w niebie, zaraz po swojej śmierci, niejako otrzymać swoją nagrodę. Dlatego trzecią część wystawy nie nazwaliśmy rajem, ale niebem, bo to słowo w języku polskim lepiej oddaje istotę tego miejsca. Niebo jest miejscem pełnym życia, radości i zabawy. Albowiem niebo zaprojektował Bóg, który najlepiej wie, co może najbardziej uszczęśliwić człowieka. Jeśli kiedyś dotrzemy do tego miejsca, na pewno będziemy zaskoczeni jego pięknem i radością, o której nawet sobie nie wyobrażaliśmy. Dlatego na użytek naszej ludzkiej wyobraźni, a nie Bożej. Niebo dawniej porównywano do wspaniałego ogrodu, jakiejś krainy szczęśliwości. Dziś pewnie lepiej można by to niebo porównać do luksusowego hotelu na jakiejś cudownej rajskiej wyspie, gdzie tym, którzy się w nim znajdują, niczego nie brakuje. Ani w kwestii komfortu, ani w kwestii rozrywki. Tak, rozrywki. Bo niebo na pewno nie jest nudne. Luksusowe hotele mają liczne piętra. Im wyższe piętro, tym cena zwyczajowo wyższa, bo widoki piękniejsze, wyposażenie lepsze. Dante nie znał pojęcia luksusowego hotelu, dlatego swoje niebo obrazuje jako kręgi planet, po których podróżuje, unosząc się coraz wyżej, aż dociera do samego Empireum.
Każda planeta stwarza różne możliwości odczuwania pełni szczęścia. Inaczej jest na Księżycu, inaczej na planecie Wenus, a jeszcze inaczej na Marsie czy na innych planetach. Bo zapełnione są one duszami, które w swoim życiu zdobyły różne stopnie doskonałości i zasłużyły na bardziej lub mniej luksusowe odczucia. To w jakiś sposób jest sprawiedliwe. Myśląc o tym nieudolnym porównaniu, musimy jednak pamiętać o tym, co mówiłem wcześniej, cytując Apokalipsę świętego Jana, że obecna ziemia i obecne niebo na końcu czasów zostanie zastąpione nowym niebem i nową ziemią. A więc ten opisywany przez Dantego raj ze swoimi poszczególnymi planetami zostanie zastąpiony nowym rajem, jeszcze piękniejszym niż pierwotne stworzenie. To właśnie oznaczają między innymi słowa z Apokalipsy świętego Jana. Potem widziałem niebo nowe i ziemię nową, bo pierwsze niebo i pierwsza ziemia już przeminęły. Także morza już nie ma. Jakie to nowe niebo i nowa ziemia dla nas będzie, tak naprawdę nie wiemy. Boga przecież w swoim akcie stwórczym nie może ograniczać ludzki umysł i ludzka wyobraźnia. Dlatego niech wystarczą nam słowa świętego Pawła z listu do Koryntian. Ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani serce człowieka nie zdołało pojąć, jak wielkie rzeczy Bóg przygotował tym, którzy Go miłują, tym, którzy do Jego świata, do Jego nieba wejdą. Przejdźmy zatem do wizji tego pierwszego nieba, jakie wyobrażał sobie Dante Alighieri, zilustrowanego przez artystę ze Słomnik Jana Biczysko. Ponieważ Janek wszystkie rysunki tworzył w swoim ogrodzie, wiele z jego rysunków mają atmosferę owego rajskiego ogrodu.
Inne mają tą geometryzację astralną. Wyobraźnia człowieka w jakiś sposób zawsze wychodzi z tego, czego człowiek doświadcza. Gdybyśmy zapytali siebie, jak wyobrażamy sobie szczęście bez granic, to każdy nieco inaczej by to szczęście przedstawił. Z tego powodu, kiedy czytamy poemat Dantego, dla każdego on nieco inaczej przemawia. Na co innego każdy z nas zwraca uwagę. Zanim Jan Biczysko zaczął malować ilustracje do trzeciej księgi Boskiej Komedii, wyobrażałem sobie, że wybierze z tekstu Dantego te momenty, które odnoszą się do rozmów poety z duszami zbawionych, jak choćby z tak niezwykłymi postaciami jak święty Franciszek z Asyżu, Dominik, założyciel zakonu kaznodziejskiego, Tomasz z Akwinu, Bonaventura, Piotr Damiani, czy choćby do ostatniego z jego przewodników, świętego Bernarda z Clairvaux, nie wspominając już o świętym Piotrze, niebieskim kluczniku czy królowej wszystkich świętych. Gdybym ja ilustrował tą księgę Boskiej Komedii, na pewno bym sobie nie odmówił tej przyjemności, popisując się zarazem ich charakterystycznymi atrybutami, aby ich łatwo rozpoznać. Od dzieciństwa bowiem fascynowałem się życiorysami świętych. Jednak moje drogi nie są drogami Janka. On w raju Dantego szukał zupełnie czegoś innego. Szukał miłości. I to raczej jej przejawów, określeń, a nie postaci, którzy miłość do Boga zawarli w swoim życiu. Myślę, że podążając tą drogą, rysunki Jana Biczysko do Boskiej Komedii stają się bardziej współczesne, bliższe dzisiejszemu odbiorcy. Bo któż dziś namiętnie czyta hagiografię jak ja niegdyś? Kogo zajmuje średniowieczna historia i namiętności, które napędzały dwa włoskie stronnictwa Gwelfów i Gibelinów? Natomiast poszukiwanie prawdziwej miłości także i dziś pociąga wielu. Nawet współczesną młodzież.